Jest. Podchodzi Eufrazja. Eufrazja zajęła swoje miejsce. Podchodzi teraz Fogoria. Jest już w maszynie. Eberiusz. I jako ostatnia będzie podchodzić Batajka. Batajka zajęła swoje miejsce. I wystartowały! Razem równy start po zewnętrznej Eberiusz, środkiem Batajka, to ona teraz prowadzi. Batajka, Eberiusz, Elsandra, jest tam też Olek, wszystkie konie dosyć blisko siebie. Batajka, Olek, Eberiusz, Ewifeda, Elsandra, Fogoria, Eufrazja, Admet i zamyka stawkę Wieża Baśni. Batajka prowadzi, za nią Olek, następnie Eberiusz razem z Ewifedą. Batajka, Olek, Ewifeda, Eberiusz, Eufrazja i stawkę zamyka Wieża Baśni. Batajka prowadzi. Batajka cały czas na pierwszej pozycji. Batajka, Olek. Już na trzecie miejsce przesunęło się tam Fogoria. Batajka, Olek, Fogoria. Następnie Eberiusz, jest tam też Eufrazja. Stawkę niezmiennie zamyka Wieża Baśni, jest tam też razem, razem z nią Admet. tysiąc czterysta metrów do celownika. Batajka, Olek, Eufrazja, jest tam też Fogoria. Batajka, Olek, Eberiusz jest na trzecim miejscu.
Batajka, Olek, Eufrazja razem z Eberiuszem. Stawkę w tym momencie zamyka Admet. Konie wchodzą w zakręt. Batajka kilka długości przed Olkiem, następnie Eberiusz razem z Eufrazją. Konie chowają się za laskiem, połowa zakrętu. Cały czas podobna kolejność, na czele stawki Batajka, to ona wyprowadzi stawkę na prostą finiszową. Batajka, a przesuwa się tam po zewnętrznej Olek, jest Eufrazja, jest Eberiusz i wyjście na prostą finiszową. Batajka, Batajka, ale próbuje wyprzedzić ją Eufrazja. Batajka, Eufrazja, jest tam też Elsandra, przy bandzie jest Olek. Elsandra, Batajka, Eufrazja, Batajka, Eufrazja, Olek. Już Eufrazja wyprzedziła Batajkę. sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Eufrazja, Batajka, Olek. Eufrazja, Batajka, Olek. Eufrazja, Batajka, Olek. Do samego końca walka. Eufrazja, Batajka, Olek. Eufrazja wygrała tą gonitwę. Batajka, Olek. Następnie Wieża Baśni, Ewi Feder razem z Admetem, Eberiusz, Elsandra i stawkę zamyka Fogoria.
A taki miałem pierwszy pomysł, cholera, żeby tu postawić właśnie jeden trzy.
Gdzie oni są? Gdzie wszyscy moi przyjaciele?